Dzień dobry, witajcie. Dziś mamy pochmurny dzień. Jest to spora różnica do tego, co było wczoraj. Wczoraj widzieliście białe obłoki na błękitnym niebie. Dzisiaj mamy pochmurno. Chwilami delikatnie czuć jakąś taką mrzawkę na skórze. Moim zdaniem są to idealne warunki poza tym wiatrem. Nie można dzisiaj jakiegoś tam oprysku zrobić, ale myślę, że to są idealne warunki, żeby podlać te warzywka, które wcześniej siałem, którego nie podlałem. No i tutaj mam, słuchajcie, odmierzoną ilość 200 ml humusu. Ten akurat humus w takiej proporcji się stosuje na 10 litrów wody. Ja sobie to tutaj wrzucę, wypłukam słoiczek. No i mam jeszcze, zostały mi się jeszcze emy. Postanowiłem, że połączę te dwa preparaty. Je można łączyć, nawet zalecane jest łączenie właśnie emów z humusem. I to też jest w podobnej proporcji 200 ml na 10 litrów wody. I tu jeszcze raz powtórzę, woda bardzo ważne, żeby była najlepiej gdzieś z własnej studni, źródlana, deszczówka, najlepsza jest deszczówka. Jeżeli nie macie czegoś takiego, to możecie użyć z kranu, ale trzeba ją byłoby wcześniej odstawić na 48 godzin, żeby ten chlor wyparował. No i najlepiej, żeby miała temperaturę otoczenia. Dobrze. Słuchajcie, chciałbym dzisiaj dwa tematy omówić. Chyba SMS-a dostałem. Dwa tematy chciałbym dzisiaj omówić, słuchajcie. A propos właśnie tutaj podlewania kwasami humusowymi. No i w tym przypadku jeszcze doszły emy. Ale jeżeli nie macie, po prostu nie ma problemu. Ja tylko sugeruję, podpowiadam, co można połączyć. I chciałbym dzisiaj jeszcze poruszyć temat tych późnych zasiewów. Słuchajcie, późne zasiewy wiążą się z tym, że te rośliny będą rosły do późnej jesieni, do jesieni, do późnej jesieni. Co zrobić, gdy na przykład w tamtym roku, bodajże 4 września, gdzieś znajdę film, to Wam po prostu do dalszej części tego filmu dołożę. 4 września miałem pierwsze przymrozki. Co zrobić w takiej sytuacji? I właśnie chciałbym dzisiaj ten film po części poświęcić też, jak się na to przygotować, jak się przed tym zabezpieczyć, ustrzec. Więc oglądajcie dalej, słuchajcie. Oglądajcie dalej, ja się biorę tutaj za podlewanie i jeszcze będę siał, bo jeszcze wszystkiego nie wysiałem i jeszcze będę siał, więc opowiem Wam, co zrobić i jak się do tego przygotować. Słuchajcie, jeszcze kilka takich wskazówek tutaj z mojej strony, bo nie dopowiedziałem. Na pewno wszyscy wiedzą, ale chcę się upewnić, żeby była jasność sytuacji. Jeżeli stosujecie jakikolwiek preparat, czy to jest humus, czy to jest czy to są aminokwasy, czy emy, trzeba potrząsnąć opakowaniem.
A zwłaszcza właśnie humusem, bo humusy bardzo często są w wersji papka, czyli tam są takie frakcje stałe. Potrafi to być 1/5, 1/6 opakowania, tak w takiej gęstej frakcji, która osadza się z czasem, osadza się po prostu na dnie opakowania i zlewamy później, powiedzmy to taką wodę, a zostaje nam to najwłaściwsze, najbardziej wartościowe rzeczy zostają nam w opakowaniu. Takie właśnie typu papka, humusy, kwasy, humusy, generalnie umówmy się, humusy, biohumusy, to jest to samo. Zalecam właśnie do podlewania. Tam jest najwięcej takich właśnie tych potrzebnych, wartościowych składników, tak, żebym się tutaj nie ten... I takiego z kolei preparatu z tymi pozostałościami stałymi nie polecam do oprysku. Tutaj starajcie się wybrać taki bardziej klarowny. Ja wiem, że ciężko jest przez takie nieprzezroczyste, ale tu jest jakiś wziernik. Można po prostu by było to jakoś tam sprawdzić. Ewentualnie no, przetestować sobie jakieś jeżeli stosujecie to do oprysków. No tak tylko w ramach wyjaśnień. No i druga rzecz, jeżeli tak jak jest teraz spodziewany deszcz i on zaczyna kropić, będzie padał. Wiem, że będzie taki drobny deszczyk. To są też idealne warunki właśnie, żeby podlać. Wtedy mamy jak najmniejsze straty właśnie tych wartościowych mikroorganizmów, które dostarczamy do gleby, które chcemy, żeby zostały zasiedlone właśnie w tym naszym środowisku glebowym. Nie róbcie tego w momencie, gdy nachodzi jakaś gwałtowna burza, duża, duża burza i tak dalej, gdy mamy duże prawdopodobieństwo, że przyjdzie zlewny deszcz, to nie ma sensu, a może nawet zaszkodzi, ponieważ gdzieś tam w niepowołane rejony będą nam na przykład chwasty rosły, czy coś w tym stylu. Także to są takie moje wskazówki, słuchajcie. Ja wiem, że wy to wszystko wiecie, ale dla tych, którzy może zaczynają przygodę, są takie elementarne, podstawowe zasady, ale chciałbym o tym powiedzieć, żeby była jasność. No ja sobie tutaj dalej podlewam, bo zaczyna kropić. Nie wiem, czy dokończę ten film. Teraz zaczyna kropić, a jeszcze chcę omówić jeden temat. Może teraz go zacznę, słuchajcie. Chodzi tutaj o tą uprawę pod osłonami. Dlatego to jest taki dobry moment. Ja nie dopowiedziałem tego wcześniej. Chciałem właśnie, może powinienem zacząć te zasiewy od tego, żeby wyjaśnić Wam, że przyjdzie ta chłodna jesień, a chcielibyśmy jak najdłużej mieć te swoje warzywa, a zwłaszcza teraz te wysiane późno. Więc trzeba było w odpowiedni sposób się do tego przygotować, czyli w odpowiednich rozstawach właśnie posiać te nasze warzywko. Więc jeżeli ktoś jeszcze jest przed tym tematem, to dobrze by było, żeby wziął pod uwagę właśnie to, a zwłaszcza tutaj, tak jak ja mieszkam na wschodzie Polski, północno-wschodnia Polska, generalnie to jest ta wschodnia ściana. Co prawda nam ten klimat się mniej więcej teraz wyrównuje, czasami na zachodzie jest chłodniej, jak tutaj u nas, ale no, są takie sytuacje, tak jak mówiłem, 4 września w ubiegłym roku przyszedł pierwszy przymrozek, <clears throat> przepraszam, nie był duży, niemniej jednak cukinia i takie papryka i tak dalej, takie różne właśnie rośliny ucierpiały. Chociaż powiem Wam ciekawostkę, że cukinia, tu Renia może potwierdzić, bo była właśnie u mnie bodajże w październiku w ubiegłym roku i pokazywałem, że cukinia odpuściła, widać było zmrożone i tak dalej, to co przemarzło zostało, uschło, zredukowało rośliny, te części, a reszta po prostu wypuściła, nawet kwiaty nowe się zaczęły wiązać. No niestety było to już za późno, żeby tam jakikolwiek powstał z tego owoc, niemniej jednak roślina sobie poradziła. Zastanawiam się, jakby to było, bo tutaj też znalazłem informację na temat emów. Ja wiem, że co dla niektórych temat emów jest wrażliwy. W ogóle uprawy ekologicznej jest wrażliwy. To nie jest dla Was film, słuchajcie. Zmieńcie sobie kanał. Wracając do tematu, chciałbym właśnie teraz sprawdzić. Być może w tym roku sprawdzę, bo znalazłem informację, że 2 dni przed zapowiadanym przymrozkiem podanie emów, zastosowanie na roślinę emów przygotowuje ją do przymrozku rzędu minus 4 stopni. Więc chciałbym to w praktyce u siebie sprawdzić, czy będzie to miało odzwierciedlenie, więc ja sobie teraz zamówię świeżutkie emy, słuchajcie, wybiorę sobie jakieś takie najlepsze właśnie do zabezpieczenia rośliny, ewentualnie może tam jeszcze coś dodam, jakąś pożywkę i po prostu spryskam cukinię. Zobaczymy, jak ona się zachowa. Spryskam część cukinii, a część zostawię, żeby mieć taką kontrolę. Zobaczymy, słuchajcie. Ja dalej będę teraz podlewał i za chwilę powiem, z czego można zrobić tą osłonę, konstrukcję właśnie do tej osłony na te nasze warzywka. Także za chwilę się połączymy, a ja podlewam sobie dalej, bo chcę jeszcze dzisiaj dosiać. Trochę jeszcze warzywa mi zostało, tak jak mówiłem wcześniej. Także widzimy się za chwilę. Mam tutaj już ziemię przygotowaną pod kolejne zasiewy. No i właśnie tutaj ważna rzecz, żeby zrobić odpowiednie odstępy między rzędami. Ja tutaj myślę, że spokojnie akurat ta konstrukcja spokojnie mi tutaj na 3 wystarczy i myślę, że takie właśnie moduły będę robił. Z czego to zrobić, słuchajcie, tą konstrukcję? W moim przypadku jest to rura typu PEX wielowarstwowa, używana do wody. Jest to 16 mm średnicy. No ja z uwagi na to, że zajmowałem się tym, więc u mnie takich właściwie odpadów jest sporo, więc w moim przypadku konstrukcja będzie zrobiona z tego. Można użyć również rury PE do wody.
która też świetnie się do tego nadaje. Niemniej jednak ta jest moim zdaniem lepsza z tego powodu, że ją da się formować i ona nie wraca do swojego kształtu, po prostu jak ją wygniemy, tak nam się tutaj, czyli ułatwia nam to aplikację, zakładanie, tutaj montaż tego na naszej ziemi, w naszej ziemi, na naszej działce. Można, słuchajcie, też użyć jakichś drewnianych kijów, czy jakichś tam gałązek, takich troszeczkę grubszych. Myślę, że taka grubość jak to 16-20 mm w tym przedziale to oczywiście się też wiąże z odpowiednią długością, więc może to będzie tylko na dwa rzędy. I można też właśnie z takich kijów użyć, zastosować. Wiem, że to nie jest świeży i nowy temat, ale to jest, myślę, że temat na czasie. Ja od wiosny się właśnie zamierzałem ze zrobieniem takiego filmu opowiedzieć o tym. Wiosnę mieliśmy, jaką mieliśmy. Wszyscy wiemy, że było po prostu przez dłuższy czas zimno i nie pod wszystkie uprawy, zasiewy to by się nadawało. Niemniej jednak myślę, że można to już stosować od wczesnej wiosny, ale żeby to zastosować, słuchajcie, trzeba zrobić odpowiednie odstępy między rzędami, żeby później to zaciągamy, naciągamy na to folię, żeby po prostu tutaj nie uszkadzać sobie sąsiadujących rzędów, czy już też nie wchodzić na, dało się przejść też między tymi dwoma konstrukcjami, więc te odstępy między rzędami, co jakiś odcinek powinien być odpowiednio większy, pół metra, 70 centymetrów, no, w zależności od tego, jaki to macie rozmach i tak dalej, i jaką też wielkością działki dysponujecie. Myślę, że to taki temat teraz na czasie i można by było po prostu już pod tym względem tutaj robić te swoje pierwsze zasiewy. No ja Was przepraszam, że nie zrobiłem tego odcinka wcześniej, bo może niektórzy już zasieliście i tak dalej. To też jest osłona, ochrona przeciwko szkodnikom. Też tutaj pani do mnie napisała, że jej, pani Jadwigo, pozdrawiam panią, że jej ślimaczki zjadły świeżo powschodzone buraczki. No przykro, zdarza się, ale też tutaj mówię, żeby w takich sytuacjach po prostu zakupić mączkę bazaltową i tu tą grubszą frakcję i nią posypywać sobie tutaj, czy wzdłuż tych rzędów po obydwu stronach, żeby zrobić taką barierę nie do przejścia dla tych ślimaków. Ale też taka konstrukcja bardzo dobrze się, myślę, sprawdzi. I też było takie pytanie, właściwie prośba, żeby pokazać, jak się zachowa ta moja mieszanka, czy te rośliny, które tutaj mi się zmieszały, czy one nie będą rywalizowały ze sobą, nie będą jedna drugiej przeszkadzały. Też jestem, słuchajcie, bardzo ciekawy, jak to wszystko wyjdzie, bo tam był groch, z tego co pamiętam, co kupiłem i znalazłem, puste opakowania.
To były dwa rodzaje grochu. Zwykły groch i właśnie zielony groszek. No zobaczymy, jak one tam będą ze sobą te rośliny współgrały. Niemniej jednak na pewno będzie jakaś relacja, będę pokazywał i na bieżąco Was informował o tym wszystkim, jak to będzie wyglądało, jak to się zachowa, bo być może przez ten przypadek no, uda mi się coś fajnego, przypadkowo coś fajnego odkryć. No może odkryć to jest za dużo, ale coś wymyślić, też nie to słowo, coś fajnego. Uda mi się coś fajnego właśnie stworzyć w ten sposób i może częściej będę robił takie mieszanki już celowo zamierzone, tak jak ta moja mieszanka warzyw, ta surówka na zimę w słoiczkach. I słuchajcie, ja jestem w trakcie, robię przymiarki do tego, żeby kolejną odsłonę właśnie takiej surówki nagrać. Niestety no nie mam czasu, no to nie jest takie, że usiąść 10 minut, to po prostu wymaga dłuższej chwili czasu, żeby do tego podejść i Wam pokazać to wszystko, wyjaśnić. No pewne rzeczy są oczywiste, ale też oglądają mnie osoby, które dopiero zaczynają przygodę właśnie i z ogrodem, i później korzystają z tego bogactwa ogrodu, przetwarzają to na różne sposoby. No tego przetwarzania warzyw też będzie u mnie też więcej. Też zamiaruję zrobić, mam zamiar zrobić, zamiaruję, takie nie do końca fajne słowo, mam zamiar zrobić, słuchajcie, też właśnie tutaj odcinek poświęcony suszeniu różnego rodzaju liści. Koper, nie wiem jak nazwać, czy ma liście, ale natki pietruszki, na przykład koperku, bo myślę, że już taki moment teraz koperek, no sieje się do września, można spokojnie jeszcze siać, ale sieje się w takich odstępach czasu, więc na bieżąco można go tam zbierać i suszyć. Teraz już chyba nic nie powinno mu przeszkadzać, żeby rósł. Ja już też posiałem sobie koperek, tu gdzieś też mama posiała, też rośnie. Ale właśnie teraz jest taki dobry czas, żeby zbierać tą natkę, gdzieś tam uszczknąć jedno, dwie gałązki z danej rośliny i teraz można to suszyć, a później będzie w zimę jak znalazł, ale też będzie, słuchajcie, chcę zrobić taką też mojego autorstwa jakąś mieszankę, taki susz, żeby móc później sobie wziąć ze słoiczka, wrzucić do zupy i nie trzeba będzie po prostu później tego komponować, że trochę tego, trochę tamtego, po prostu bierzemy łyżeczkę takiego suszu, wrzucamy do naszej zupy czy naszego rosołu i cieszymy się smakiem lata, bo od tego jest lato, żeby przedłużyć tą radość z tego okresu na późniejszy czas, czyli na zimę, jesień i wczesną wiosnę. A dzisiaj będę się z Wami żegnał.
Przepraszam Was za tą chaotyczność tego filmu, ale naprawdę chcę Wam sporo pokazać, a nie zawsze mi się to wszystko udaje. Chcieć, a móc to są dwie różne rzeczy, więc przepraszam Was jeszcze raz za to. Mam nadzieję, że rozumiecie cały sens, przekaz tego wszystkiego, o czym ja do Was mówię. Jeżeli kogoś obraziłem, to przepraszam, bo nie miałem tego na myśli. Po prostu uważam, że mądry człowiek całe życie się uczy, głupi wszystko wie. Takie jest powiedzenie. Teraz pytanie, po której stronie się opowiecie, czy chcecie się uczyć, to już wszystko wiecie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego razu.